Cześć, Mateusz, firma Barakuda. Dzisiaj zajmiemy się czyszczeniem powierzchni łodzi, powierzchni laminowanej, czyli brudów organicznych, tak zwanych dość ciężkiego brudu, spójrzcie, który jest tak naprawdę wżarty w laminat. W usuwaniu tego brudu pomoże nam środek boat cleaner. Największą zaletą tego środka jest to, że nie używamy do niego wody. Sam środek jest tak skonstruowany na bazie wosku karnauby, dzięki czemu, ja może pokażę, spryskujemy powierzchnię. Pamiętajmy jedną ważną rzecz. Środka boat cleaner nigdy nie używamy na pełnym słońcu, ponieważ wysoka temperatura, która rozszerza nam laminat, spowoduje to, że będzie problem z wyczyszczeniem tego. Na razie odczekujemy minutę, to jest nasza cała praca. Spryskujemy, czekamy, wycieramy i czekamy na efekt. Po odczekaniu minuty za pomocą mikrofibry ładnie zacieramy nasz preparat na laminacie. Ja użyję tutaj dwóch szmatek. Druga szmata posłuży nam do wypolerowania i do wyciągnięcia tak zwanego połysku. Pierwszą szmatą usunęliśmy brud podstawowy. Druga szmata wyciąga nam tak zwany gloss. Proszę bardzo, za chwilę oderwiemy tasiemkę, żeby było widać, jaką różnicę widać. Po wtarciu i dokładnym rozprowadzeniu naszego preparatu usuwamy taśmę ochronną, żeby pokazać różnicę. Świetnie widać różnicę w połysku między lewą a prawą stroną.
Kiedy i gdzie używamy środka boat cleaner? Boat cleanera możemy używać wszędzie, nawet już przy zacumowanej łodzi w porcie nanosimy środek, czyścimy go sobie szmatką. Nie potrzeba nam innego sprzętu oprócz atomizera, dwóch szmatek do dokładnego wtarcia i zapolerowania środka. Co charakteryzuje boat cleanera? Na pewno to, że jest zrobiony na karnaubie, na pewno to, że będzie nam chronił laminat od wyblaknięcia, od promieni słonecznych, od promieni U V, co pozwoli nam zachować blask i połysk tak naprawdę naszego laminatu do końca sezonu. W następnym odcinku sprawdzimy działanie środka Textile Cleaner, czyli preparatu do czyszczenia powierzchni materiałowych oraz skórzanych.